Siema, dziś nakręcę pierwszy poradnik z Minecrafta. No jak przejść pierwszą noc? To najpierw wpiszmy jakąś nazwę. Niech będzie to, nie wiem, poradnik. Potem wybierzemy sobie game mode, to będzie survival. No to wszystko, tworzymy świat. To się będzie nam ładował. No to na początku, no, musimy się rozejrzeć. Najlepiej, żeby był taki teren górzysty. No bo najczęściej tam jest węgiel. Potem zbieramy drewna. Nie wiem, jakoś około 10 sztuk. Drewno białe też może być. To jest obojętne, ilość wytworzonych z nich desek się nie różni. Mamy już 10, ale to drzewo do końca odrąbię. No więcej się nie da. No to mamy 12. Tyle nam na pewno starczy. Zaraz wchodzimy gdzieś na jakąś górę i no rozglądamy się dokładniej, żeby zobaczyć, czy są jakieś góry. To wywalamy, no niepotrzebne. No jeszcze tutaj na górze. No, nic nie ma prawie. No tu jakaś góra jest. Może pójdziemy tu. Jeszcze świat się nam nie stworzył do końca. Tu coś chyba jest. Teraz poszukamy trochę węgla. O, tam widzę już dalej węgiel. Dlatego musimy oczywiście wziąć, bo nam się przyda, żeby zrobić pochodnie. No bo w nocy jest ciemno, naprawdę bardzo ciemno. No to tu wchodzimy na tą górę, żeby, no, węgiel wziąć. To wywalimy, bo tam się nie przyda. I tak znowu podniesiemy ten piasek, musimy wkopać. No to jest i tam jest, no to będzie trochę węgla. To najpierw sobie musimy zrobić kill off. Pokażę wam, jak go zrobić. No jak widzieliście, jak mówiłem wcześniej, ilość desek się nie różni.
Robimy blok do craftingu. No, będziemy robić wszystkie przedmioty. No to stawiamy. No byle gdzie można postawić, to nie ma znaczenia. I robimy teraz sobie patyki. No bez nich nie zrobimy kilofa, miecze albo nie wiem. No to robimy tego kilofa. Na razie drewno, ale zaraz zrobimy z kamienia. No to teraz sobie kopiemy. Jeden węgiel. Można go kopać drewnianym, no bo niektóre na przykład już diamenty, złoto trzeba kopać żelaznym. No to... O, tu jest dużo węgla. Naprawdę dużo. Potem już będziemy znajdywać go w większych ilościach. Po 25 na przykład węgla. No to jest spora liczba nawet. Dobra. No, całego już bierzemy. Żeby mieć na potem. Lepiej mniej więcej niż mniej. Jak zawsze. Dobra. Tu jeszcze są 3, 5 węgla, to jest. No to zbierzemy do końca. Dobra, no to jak już ten węgiel mamy, to pójdziemy po kamień. Bo ten kilo z drewna to mnie dobija po prostu. To idziemy. Nie. W tym. To już za mało, dwa to nie starczy, nie zebrałem tego. 4 starczy. Dobra, idziemy. Trzy ziemiankę wykopiemy już naszą. To tak, tutaj. To będzie 3, no będzie miała 3 na 3 klocków. Większe niepotrzebne, to żeby postawić wszystko. Potem powiększymy, żeby łóżko postawić, a to wam potem powiem, jak je zrobić. Już powoli kończymy ziemiankę. To jeszcze no to te dwa na środku. Teraz się może cofniemy do tego naszego crafting bloka. Trzeba wejść na górę. To użyjemy tych. To sobie podniosę, bo może... O, już jestem. To wywalimy teraz. Teraz zrobimy pochodnie. Tam potrzebne, jak mówię. Zostawiamy węgiel, gdyż są dobre do pieca. Potem wam pokażę, jak zrobić piec. Robimy kilof z kamienia. I teraz wam pokażę inne receptury. Na narzędzia oczywiście.
Znaczy, czekaj, najpierw drzwi zrobię. Może mam drzwi. To ja go potem przeniosę i pokażę wam w domu. To inne, jak zrobić miecz na przykład. Nie mów, zgubiłem. No to dobra, teraz szukamy. Jest. Chyba nie znajdę, czekaj. O, widzę. Tam się udamy. Tylko z której strony? O, węgiel. No nie zmarnuję takiej okazji. Pójdę go zebrać. Może nam się przyda potem. 4, jakoś 5 będzie chyba mniej więcej. Tam jaskinia jest, to może kiedyś się sprawdzi. Teraz idziemy szukać naszej ziemianki. O, ją widziałem, teraz pewnie znowu zgubiłem. No to kopiemy. Dobra, to się na górę tak wejdziemy. O, jest. Tu może postawię, albo nie, no bo będziemy drzwi stawiać, to głupio będzie. Dobra. No to tu, jak mówiłem, 3 na 3. To jeszcze rozwalimy potem pochodnie. Może nam ją znaleźć w nocy. Stawiamy drzwi. No. I teraz nie wiem. Może po tym craftingu wrócę. No dobra, wrócę po niego. To wam potem jak go do domu przeniosę, to pokażę. Znaczy do ziemianki, bo to nie jest dom. To jest ważne. No to wam pokażę te receptury na podstawowe narzędzia. Dobra. Tu jesteśmy. Zebrałem to gówno, co wywaliłem wcześniej. No to zbieramy go. No idziemy do naszej ziemianki. No to jesteśmy. Ja sobie pochodnie postawię. Potem w nocy ciemno jest i... No i lepiej, żeby był dom oświetlony. Dobra. No to tu się rozejrzymy. Owcy żadnej nie widzę w okolicy, tylko kury. No to raczej wam łóżka nie pokażę. Jak zrobić. To w następnym poradniku. Nie, no nie ma żadnej. No, chciałbym wam pokazać, ale... Dobra, to wróćmy do domu naszego. Dobra, ziemianki, jest, mi się teraz mylą. Jak sobie gram na multiplayer albo na single, to mam dom, zawsze gadam dom. Już dawno nie robiłem pierwszego dnia. Dobra. No to tu sobie zrobimy najpierw piecyk, jak wam mówiłem. To robi się go tak. O Jezu.
No to najlepsze na rozpałkę jest lawa, ale nie mamy, to węgiel na początku. Można też patyki, ale się szybko kończą. Deski. No. To teraz zrobimy kilofa. Znaczy nie zrobimy, tylko wam pokażę. W ogóle te receptury na narzędzia. Tak się robi kilof. To łopatę do drewna. Topór. Topór. No, a jeszcze miecz. No to tak się robi. Tylko zrobimy, żeby był. No. No to chyba na tyle. No, zachęcam do oglądania i subskrypcji mojego kanału. Jest to nowy kanał. No to chyba na tyle. Dzięki za uwagę.